Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z EAFC Mobile 25. Mamy przed sobą event dłuższy, jest to Ragnarok Mighty Winter i ten cały event potrwa około 40 dni, więc będzie trochę co robić, ponieważ też był reset ogólnie też Division Rivals, więc też nowy sezon. Ogólnie tu w Division Rivals dodatkowe tokeny będzie się zdobywać, wszystko Wam też pokażę. No i też omówimy w skrócie event. Tu macie od razu na grafice, widzicie, jest ten Paweł Nedved, no i też inny piłkarz, ten Denis Bergkamp, więc no tutaj też te karty raczej będą dostępne, tylko nie od razu wszystko jest odblokowane, więc my teraz przejdziemy do eventu. I mamy oczywiście eventy, tu już 38 dni, więc już trochę czasu upłynęło. Ale tak, przejdziemy do takiej zakładki, której pokażę Wam wszystko co i jak. Jest tu oczywiście Star Pass. No i mamy też tygodniowe też nagrody, w których można dozbierać sobie gemy. Można tokeny tutaj sobie uzyskać do rank upów. Oczywiście mówię tu o Mascherano. I tutaj też te nagrody oto można sobie odbierać co tydzień. No tutaj inne rzeczy jeszcze nie są odblokowane. Będzie to odblokowane w czasie, tutaj dopiero za 17 dni. Przejdźmy teraz do głównej zakładki. I w tej głównej zakładce mamy Denisa Bergkampa codziennie. Tutaj taki symbol sobie tutaj bierzemy. Mamy takie ciekawe tokeny ze znakami tutaj z mitologii nordyckiej, ponieważ tutaj mamy też powiązane rzeczy takie jak skarb świata i tu mamy Królestwo Ognia, Królestwo Lodu będzie też odblokowane później. I tutaj takie znaki będzie można sobie tutaj otworzyć i za te znaki kupujemy takie tokeny, które się później przydadzą do zakładki drugiej, czyli za 17 dni będzie ona odblokowana, ponieważ teraz póki co musimy poczekać i te punkty będzie można uzyskać po to, żeby wydać je w tej zakładce głównej drugiej. No i też głównie też kolejne nagrody, czyli mamy podwójne zakładki, jeśli chodzi o piłkarzy, więc no będzie co robić tutaj, co odbierać. Ogólnie jeśli chodzi o kolejne mecze, tutaj Ragnarok Token zbieramy za te mecze i tutaj też dodatkowe są skill game'y na gwiazdki. Mamy też to i tutaj 500 Ragnarok Token i jeszcze shardy też zbieramy. Więc tak to wygląda. Ja tu pokażę Wam, o co chodzi.
Czyli tutaj gramy taki skill game za taki znak. I oczywiście jak rozegracie, otrzymujecie tokeny Mighty Winter. Więc przejdziemy najpierw do tego, pokażę Wam kolejne zakładki, gdzie są nagrody. Dobra, mamy tu już Klausa, jest zawodnik PSG. No i już będziemy dalej musieli rozpocząć kolejny atak na bramkę. Jeszcze chyba z raz przynajmniej. Więc tak to wygląda. I później też uda mi się na pewno coś zrobić z wymianami, bo posiadam trochę monet. I też pewnie zauważyliście, jeśli ktoś ogólnie oglądał poprzedni film, udało mi się w końcu fajną kartę trafić powyżej 108 ratingu, więc udało się to zrobić. A my teraz przejdziemy do zakładki kolejnej, gdzie mamy nagrody. I w tych nagrodach przechodzimy do góry. Mamy ten Ragnarok, Mighty Winter i tu jest do ogarnięcia taki Larson. Tylko żeby takiego Larsona trzeba tutaj przejść niżej. Żeby go zdobyć, mamy tutaj Mascherano, te wszystkie tokeny Ragnarok zbieracie i musicie iść tak do dołu, bo tutaj kolejne nagrody już trzeba odbierać trochę niżej. Dodatkowo mamy również Ragnarok token za reklamy i też za FC Points. I przejdźmy teraz co do zakładki galerii, gdzie mamy też oczywiście też skrót, gdzie możemy przejść do wymiany też tokeny, żeby piłkarzy tych eventowych sobie wymienić na shardy. Więc tak to wygląda. Pierwszy tydzień. Mamy tu już Charltona, karty 110, 111 rating, no już to są trochę lepsze. Ale no już widzicie, po 300 shardów, tu już więcej, tak 800 shardów na te 110. No jest też Keane, jest Lampard, Drogba, Best na lewym skrzydle, Guerreiro. Mamy również Szczęsnego 109. Więc wiele takich fajnych kart, które na pewno też Wam się przydadzą do składu. I co? I możemy przejść od razu, tutaj mamy wymianę. I tak, i mamy tutaj shardy. Jeżeli macie piłkarzy eventowych, wrzucacie je tutaj. Jeżeli nie są Wam potrzebni, możecie to zrobić. Jest też specjalny gracz, gdzie trzeba mieć też oprócz graczy zwykłych, czyli graczy tutaj 109, 108. <clears throat> Mamy jeszcze tutaj shardy, więc musicie zbierać shardy.
I tutaj jeszcze są wymiany te o piłkarzy, czyli karty niewymienne, które też warto mieć, bo możecie akurat użyć do piłkarza, który akurat jest w tej pierwszej zakładce tu w wymianie. A my teraz zrobimy tutaj taka wymiana 100 milionów monet. Ogólnie poprzednie wymiany były za 80 w poprzednim evencie. Tutaj EA zrobiło podwyższenie, mamy tutaj za 100 milionów monet. No i zobaczmy. Tu mamy wrota, zobaczmy, co tu nam wpadnie. I tutaj już powoli animacja już wczytana. Mamy tutaj Anglię i to jest zawodnik Wolverhampton i to jest Dawson 106, no dobra. Jeszcze spróbujemy tą wymianę za 40 milionów coinsów. Więc sprawdźmy to. No tutaj 103 zawodnik z Norwegii. Dobra, tak więc jeszcze przejdziemy zaraz do sklepu. Nowe oferty są. Mamy tutaj też taką ofertę, gdzie zawodnika od 105 do 111. Raz można to otworzyć i zaraz to zrobimy. Mamy również takie zwykłe oferty. Tu też jest oferta z wymiennymi graczami od 101 do 111. No jeżeli ktoś chce, można sobie otworzyć taką ofertę 103, 111, albo jest też oferta, gdzie mamy no już 104, ale tutaj już trochę więcej gemów to kosztuje. Ogólnie no, nowe oferty, nowi piłkarze, też była aktualizacja. Tutaj tokeny można sobie wymienić, jeśli macie ze Star Passu na te eventowe. I mamy też ligowy update, nowi gracze są tutaj za te punkty ligowe. Więc to tak jest, wygląda. No jeśli tutaj macie punkty z Division Rivals, no to można sobie piłkarza sobie tutaj dodać. No, czyli no macie punkty za granie Division Rivals, Team of the Season, tutaj zawodnicy. Przejdziemy teraz również do Star Passa, bo tutaj mamy już Beckenbauera zrobionego na rank upie, tym czerwonym. No i tutaj dodatkowo shardy, więc tutaj też warto grać regularnie, żeby te gemy sobie uzyskać. No i tu macie to wszystko do eventu. No i co? Jeśli chyba o event chodzi, to większość rzeczy powiedziałem. Więc my teraz przejdziemy jeszcze raz do sklepu i najpierw otworzymy paczkę za 3000 gemów.
Więc sprawdźmy. No tutaj na razie jeszcze nikogo nie zobaczymy. Zobaczmy, co teraz nam wypadnie. Fajna animacja jest. Francja, obrońca. No i to jest zawodnik FC Nantes. Mamy Palua. No dobra. Gracz 105 i zobaczmy jeszcze w sumie kogoś wymiennego. Sprawdźmy może tutaj. Ogólnie poprzednia paczka, gdzie otwierałem z tego eventu Aqua Inferno, była dobra, a teraz zobaczymy. Mamy tutaj Union Berlin, no to już nic ciekawego. No mamy tutaj Vogta, no 20 milionów kosztuje. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Jeszcze raz spróbujemy. No tutaj jeszcze gorzej, no 103, ale to nie byli ci gracze, których bym szukał. Więc ogólnie w skrócie można to podsumować, że no trochę czasu jest. Mamy te znaki nordyckie, które tutaj sobie możemy ogarnąć i gracie tutaj albo skill game, tu macie jeszcze, tutaj sobie to robicie, albo mecz, więc warto to sobie ogarnąć, żeby później być przygotowanym na zakładkę drugą, gdzie też będzie można sobie odebrać kolejne nagrody. No i też na zakończenie myślę, że odbierzemy sobie nagrody z ligi. Mamy też nagrody, tutaj jest zawodnik 105, zobaczmy. Jeszcze tutaj i ciekawe, co nam tu wpadnie. Mamy wrota otwierane, Hiszpania, obrońca, FC Porto. I mamy tutaj zawodnika Marcano. No sporo tych zawodników 105 nam wpadło, no i tutaj dodatkowo gemy. No i też możecie w komentarzu napisać, jak Wam się cały event podoba, czy będziecie grać w niego. No i też, czy będziecie robić ikonę eventową, ponieważ no jest trochę tych kart, można to zrobić, będą kolejne tygodnie. I przejdę jeszcze do galerii. Więc tak, ikony kolejne będą się pojawiać w kolejne tygodnie. Na razie mamy Drogbę, Besta. Tu mamy z bohaterów jeszcze Kinga, jest Guti. Ciekawe karty, można je zrobić, więc powodzenia Wam życzę. A my się będziemy powoli żegnać, więc mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Więc zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję na moim kanale. No i też pamiętajcie, żeby wejść na Instagram, serwer Discord, wszystko macie w opisie, a ja już będę kończył. Tu ma na tyle, trzymajcie się, cześć.